Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
A dziś w rozmowie poranka naszym gościem jest Łukasz Zych z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Katowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o rezerwatach. Okazuje się, że piękne miejsca chronione, ale no to trochę jak z zieloną granicą. Da się przejść przez tę granicę i wejść do rezerwatu. I okazuje się, że latem zbyt chętnie się do nich wybieramy. To są poważne naruszenia?
Rzeczywiście tych miejsc pięknych, chronionych mamy sporo, bo mamy 60 kilka rezerwatów w naszym województwie. One jakby mają różny charakter, bo część jest w górach, część na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, część to takie typowe rezerwaty leśne. Każdy jest inny i w każdym obowiązują inne zasady poruszania się, korzystania z tego rezerwatu. I rzeczywiście w tym roku obserwujemy sporo, może trudno szacować dokładne liczby i je oceniać, ale więcej niż w poprzednich latach sytuacji, w których ludzie mniej lub bardziej świadomie ignorują te zasady. Docierają do nas takie sygnały, często sami jesteśmy też ich świadkami, kiedy ktoś w rezerwacie zachowuje się tak, jakby tam tej czerwonej tabliczki z orzełkiem rezerwat przyrody nie było. A pamiętajmy, że ta tabliczka, ona nie tylko znakuje ten rezerwat, ale ona jakby powinna nam mówić, że w tym miejscu zachowujemy się albo nie zachowujemy się w określony sposób.
A to świadczy o tym, że nie znamy przepisów? Czy, bo nie wiem, czy ci, których się udało złapać za rękę, wyznali, dlaczego tam weszli?
Różnie bywa. Pewnie wiele takich sytuacji, wiele takich naruszeń bierze się z nieznajomości przepisów czy z ignorancji, ale są też takie, które dzieją się z rozmysłem. To znaczy mieliśmy takie sytuacje, w których na przykład ktoś, odwiedzając jakiś rezerwat, wszedł do jaskini i uczynił to z rozmysłem, bo wrzucając w media społecznościowe zdjęcia dokumentujące pobyt wewnątrz tej jaskini, opisuje je w sposób taki, że no co prawda była tabliczka zakaz wstępu do jaskini, ale i tak wszedłem, bo nie wiem, trzeba by pytać, bo jestem bohaterem, bo mogę, bo nie mam złych intencji.
Bo jestem bohaterem.
To jest trochę tak, że to jest mniej istotne, bo nieważne czy z rozmysłem, czy nie, nasze nieodpowiedzialne zachowanie w rezerwacie Często albo jest ryzykowne, bo na przykład wejście do jaskini, która nie jest udostępniona do zwiedzania, jest po prostu niebezpieczne, ale też jest to po prostu działanie ze szkodą dla przyrody.
No właśnie i o tę szkodę chciałem zapytać, bo rzeczywiście już sobie umiem wyobrazić kogoś, bo to często słychać w różnych innych sytuacjach życiowych, ale przecież ja nic złego nie zrobiłem. No, wyprzedziłem może na trzeciego albo jechałem na drodze za szybko, ale nikogo w pobliżu nie było. Tak samo tutaj wchodzę do jaskini albo wchodzę do rezerwatu, ale przecież nie ściąłem drzewa.
Tak. Ta metafora drogowa, ona jest bardzo celna. Ja często sobie tak myślę, że ta tabliczka właśnie, znak rezerwat przyrody, ona jest jakby, powinniśmy ją traktować bardzo podobnie jak w ruchu drogowym ten znak, że wjeżdżamy w teren zabudowany.
Mhm.
I to jest tak, że jak już przejeżdżamy ten znak, to nie musimy mieć na każdym skrzyżowaniu przypomnienia, że tutaj jedziemy z prędkością 50 na godzinę, tak, przez cały dzień od niedawna. Albo że są w tym obszarze jakieś zasady dotyczące, nie wiem, używania świateł drogowych czy klaksonu. W rezerwacie też tak jest. Kiedy wchodzę do rezerwatu, powinienem mieć jakby z tyłu głowy, że jakby docelowo w tym miejscu jest wyznaczony szereg zakazów. Chociażby w kwestii jaskiń jest tak, że generalnie jeśli nie zdecydowano inaczej, zaraz powiem jak jest w naszym przypadku, no to domyślnie obowiązuje nas zakaz wejścia do jaskiń. Jeśli jesteśmy w rezerwacie, to nie możemy sobie chodzić gdzie chcemy. W naszym regionie jest tylko jedna jaskinia w rezerwacie przyrody, która została udostępniona do zwiedzania. To jaskinia Głęboka w Podlesicach, rezerwat Góra Zborów. Tam rzeczywiście możemy wejść i podziwiać to, jak jaskinia została, jak ona wygląda. Ona została przygotowana i udostępniona w tym celu, a wszystkie inne jaskinie są niedostępne.
Ale właśnie te najbardziej kuszą.
Być może, ale one też powodują największe szkody. To znaczy te jaskinie,
A co turysta może złego, czym może zaszkodzić, jeśli niczego nie połamie, nie śmieci nie zostawi, to mimo wszystko jest szkodnikiem w rezerwacie?
jeśli schodzi ze szlaków, jeśli na przykład właśnie wchodzi do jaskini, wchodzi w inne miejsca, które nie zostały udostępnione, to tak, bo każda nasza obecność w rezerwacie zostawia jakiś ślad. My namawiamy do tego, by tych śladów zostawić jak najmniej, tak? To znaczy chodzi o takie prozaiczne kwestie, chociażby właśnie, które obowiązują zresztą nie tylko w rezerwacie, tylko wszędzie, tak? Że nie wiem, nie zostawiamy śmieci. No w rezerwacie nie schodzimy ze szlaków. Pamiętajmy, że w ogóle mamy te 60 kilka rezerwatów, połowa w ogóle nie jest udostępniona do ruchu turystycznego, dlatego że jest położona albo w jakichś po prostu trudnych, niedostępnych miejscach, nie wiem, na szczytach gór, na jakichś obszarach takich podmokłych, albo są to po prostu bardzo małe obszary, a w tych pozostałych to, którędy możemy się poruszać, zostało ściśle określone zarządzeniem zresztą regionalnego dyrektora Ochrony Środowiska i to najczęściej są albo szlaki wyznaczone przez PTTK, albo inne wyznaczone jakby w taki jasny sposób oznaczone, nie wiem, ścieżki edukacyjne. I to wszystko. To znaczy w rezerwacie, nie wiem, nie schodzimy do lasu, nie zbieramy w nim grzybów, nie zbieramy jagód, nie naruszamy runa leśnego.
Jesteśmy tylko widzem.
Jesteśmy tak, widzem i słuchaczem powiedziałbym, bo to zawsze też wchodzimy po to, by chłonąć całym sobą, wszystkimi naszymi zmysłami ten rezerwat i to nam też dużo daje.
O tak.
My może powinniśmy w ogóle od tego zacząć. My cieszymy się i zachęcamy do tego, by te nasze rezerwaty, te nasze skarby przyrody oglądać, podziwiać i zwiedzać, ale właśnie w sposób odpowiedzialny.
Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska opublikowała taki zielony dekalog turysty. No i tutaj tylko hasłami podam. Ruch, dary przyrody, śmieci, samochód, cisza, pies, odpoczynek, jaskinie, skały i na końcu kary. Który z tych punktów jest jakby największym powodem do grzechów turystów w tej chwili?
Trudno mi wskazać jeden. Chyba te kwestie z ruchem związane. To znaczy, że rzeczywiście ludziom często zdarza się zbaczać ze szlaków. No, u nas mamy wiele pięknych rezerwatów na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej czy w Beskidach. Tam się zdarza, że ludzie schodzą ze szlaków. A pamiętajmy, że nawet jeśli idziemy przez rezerwat szlakiem udostępnionym i widzimy jakąś ścieżkę w bok, bo nie wiem, jest to pozostałość jakiejś leśnej drogi, no to w nią nie wchodzimy, tylko idziemy po prostu szlakiem. Mówiłem o wejściach do jaskini. Mieliśmy taki przypadek ostatnio w weekend majowy, kiedy do jednego z naszych rezerwatów położonych na północy regionu, który zresztą jest jednym z jakby takich w Polsce wyjątków i szczególnych takich wartości, jeśli chodzi o siedliska nietoperzy, bo jest ich tam bardzo dużo. I zresztą to jest właśnie ten powód, tak? Nietoperze, ten przyrodniczy walor, dla którego do jaskiń nie wchodzimy. Tam w tym rezerwacie na weekend przy okazji jednej po prostu z naszych inspekcji zamieściliśmy kamerę. No i przez, jeśli dobrze pamiętam, 4 dni ta kamera zarejestrowała ponad 100 osób wchodzących do rezerwatu, wchodzących do jaskini, która nie została udostępniona. Wśród tych osób były dzieci też wprowadzane przez osoby dorosłe. Ja pomijam te kwestie związane z bezpieczeństwem, bo w naszym regionie no, niemal wszystkie jaskinie, one są po prostu niebezpieczne, tak? W każdym momencie w jaskini może się coś oberwać, może nam coś spaść na głowę i to takiej wielkości, że nawet kask może nam niewiele pomóc. Więc to są kwestie bezpieczeństwa, ale każde takie wejście do jaskini, ono powoduje niepotrzebne niepokojenie nietoperzy. Wszystkie polskie gatunki nietoperzy są objęte ochroną i potrzebują tej ochrony niezależnie od pory roku. Bo czasem wiemy, że zimą, okej, nie budźmy nietoperzy, bo dla nich to jest niepotrzebna strata ciepła, która może spowodować śmiercią zwierzęcia. No ale latem jaskinie są miejscem kryjówki nietoperzy w ciągu dnia, no ale są też miejscem rozrodu. Dlatego te jaskinie chronimy, te jaskinie jako siedliska nietoperzy chronimy przez cały rok.
To jeszcze na koniec zapytam o kary właśnie. Przede wszystkim, czy udaje się zatrzymać, złapać tych, którzy naruszają te przepisy i wchodzą nie tam, gdzie trzeba, a może nawet robią coś jeszcze więcej gorszego. Czy to tylko tak, że z kamer widzicie, że byli i na tym się kończy? A jeśli już się uda, to co grozi?
My niechętnie mówimy o karach, bo zawsze jakby liczymy na to, że od łamania tych zakazów powinno nas powstrzymywać jakby zrozumienie dla zasad ochrony przyrody, ale nie powstrzymuje.
Mhm. Ale nie powstrzymuje.
To jest tak, że my w takich sytuacjach, jeśli widzimy, że ktoś rażąco narzuca, że ktoś rażąco łamie zakazy obowiązujące w rezerwatach przyrody, czy w ogóle zakazy na przykład obowiązujące w stosunku do gatunków chronionych, nie tylko w rezerwacie, to jedyne, co możemy zrobić, to zgłosić taką sprawę na policję. Ona jest organem ścigania, nie my. No i tak często robimy. I jakby to policja zajmuje się wtedy ustaleniem sprawcy, ustaleniem, czy rzeczywiście doszło do popełnienia czynu zabronionego. I to, co grozi za złamanie takiego zakazu, tu nie mamy jakby takich widełek kar, czy to po prostu kara grzywny lub aresztu i jej wysokość zależy od popełnionego czynu.
No to krótko mówiąc, bądźmy roztropni i odpowiedzialni latem. Cóż innego jak taki apel nam pozostaje.
Bądźmy uważni i świadomi. Pamiętajmy, że korzystając z przyrody, będąc w rezerwacie, ale też po prostu w lesie, gdziekolwiek na łonie przyrody, jesteśmy gościem i nie jesteśmy tam sami. Te miejsca są objęte ochroną nie ze względu na nas, tylko na to dobro, na tą przyrodę, która tam rzeczywiście jest, tak? Bo za powołaniem rezerwatu stoi zawsze jakaś szczególna wartość przyrodnicza. No jeśli tego nie zrobimy, to sobie to po prostu rozdeptamy, rozjedziemy i za chwilę nie będziemy mieli tych miejsc. My za kilka lat, kolejne pokolenia. Przyroda jest bardzo wrażliwa. Często potrzeba lat czy dekad, żeby coś odbudować, a czasem nie udaje się tego, tak? Jeśli ktoś, nie wiem, zniszczy jakąś formację skalną na przykład, tak? No to z tego już nic nie zostanie.
Łukasz Zych z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Katowicach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.